Czas miniony testament pisze. Przy kieliszku whisky siedzę. Do wora pakuję tajemnice, co dręczą mnie przez lata całe. Daleko serce moje bije. Myślałem, że zostawiam wszystko. Zabrałem z sobą piekło, zostawiając duszę. Chcę rozliczyć się z przeszłości. Po moich mostach nikt nie chadzą. Spalę wszystkie w proch obrócę. Tak jak mroczne strony jaźni. Czas miniony nieprzyjaźnie wspomnieniami dręczy. Zapakuję jak Pandorze swoje grzechy i złe moce. Kiedy wór mój będzie pełny niespełnionych marzeń tęsknot, złe przyjaźnie cisnę też na zawsze znikną. Wszystko spalę na pustkowiu. Niech popioły deszczyk zmyje i utopi złe zwyczaje, które gnębią życie całe.